Okej. Let's go. Nie wiem, czy to się nagrywa. O, siemanko, siemanko. Czekaj, się kameruje?
Tak.
Tak, to się nagrywa. Już myślałam, że nie. Zawsze zaczynam live'a zawsze jak zrobił live'a, to tak. To się kameruje? Tak, to się kameruje. Dobra. Siema, siema, ktoś kameruje, co? Wróć do listy. A co ty mi tu gadasz? Chodź, nie wiem, czy jeszcze trochę się stresuję. Wiecie, pierwszy live taki potężny, taki normalny live, wiecie, widzowie, wiecie, o co chodzi. Czekajcie, stresuję się. Buj, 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 buj. Gdzie są komentarze? A nie będę mieć komentarzy, co? Nie, to niemożliwe. Jak to nie będę mieć komentarzy? Co jest? Gdzie są komentarze?
W ogóle cię nie słychać nawet.
Co? Jak to?
Pokaż. Cię nie słychać nawet.
Co? Jak to?
Pokaż.
Nie, to jest live. Ja normalnie jak gadam, to wszystko słychać. Niech nie będzie tak. Tak. Czekaj. Wiem, ale to jest pierwszy raz. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy na pewno się to kameruje? Nie, zero oglądających. Połącz to. Mogę komentarze widzieć tak łaskawie? Nie, nie mogę. Połącz to. Nie mogę komentarzy widzieć. No dobra, coś tam mi gada. Nieważne. To jest godzina. Paczki mi ładuje na nowo. Czemu? Ja tego nienawidzę. Patrz. Czyżby nieco życia? Czekajcie, widzowie, jeśli ktoś to ogląda w ogóle. Nie mogę na to wejść!
Poczekajcie. Czekajcie chwilę. Coś robię.